Julian, co dzisiaj będziemy robić? Nie mam pojęcia, dziewczyny. Słuchajcie, e, może się pobawimy. Pobawimy? Przestań, posiedźmy. Nie, no ej, dziewczyny, musimy się, po- może się pogońmy. O, jejku, idę do Brygity w takim razie zapytać, co jest do, robio- do roboty. Dobra, idź. Co się dzieje, Brygita? A, ja przyszłam o coś spytać. A, niestety, dzieci, muszę wyjść. E, mam wizytę u, e, u lekarza, także muszę, muszę niestety was opuścić. Nie, nie, ale, ale wróci pani chyba kiedyś. Nie, proszę sobie nie iść. My chcemy, żeby pani była naszą nauczycielką. Och, dzieciaki, nie martwcie się. Idę tylko do lekarza, tak jak powiedziałam. Mam dzisiaj wizytę u dentysty. Także przez jakiś czas mnie nie będzie, ale przyjdzie ktoś na zastępstwo, proszę. To jest, e, to jest Michał. Cześć dzieciaki, bardzo was witam wszystkich serdecznie, jestem Michał. Dzisiaj będę się wami zajmował pod nieobecność Brygity. Okej, no to w takim razie życzę powodzenia, dzieciaki są super i niedługo wracam, do zobaczenia. Cześć, do widzenia. Do widzenia. Do zobaczenia, Brygita. Okej, dzieciaki, no to co, dzisiaj się bawimy. Tak, tak. To co, co w takim razie będziemy robić, panie Michale? No, cicho! Powiedziałem cicho, ty tam, z, z czerwonymi włosami. Uspokój się, przestań mówić. O, o Jezu, przecież był taki miły. I teraz co się stało? Tylko wyszła Brygita. Ej, dzieciaki, powiedziałem wam, tutaj mamy tyle zabawek na ziemi, wszystko trzeba posprzątać. Panie Michale, ale przecież dopiero co mówił pan o zabawie, a teraz? A ty? Co tutaj robisz? Nie ma żadnej zabawy, na dół. Wszystko musimy posprzątać, zobaczcie jaki tu bałagan. Już! Wszystko zbierać, dzieciaki. Zwłaszcza wasza trójka. Jak to nasza trójka? Ale co zrobiliśmy? Panie Michale. Już, wasza trójka jest na górze listy. Jesteście... No, jesteście tymi, którzy są dzisiaj do odstrzału. Do odstrzału? Tak, proszę bardzo. Wy w pierwszej kolejności macie sprzątać. Tutaj te wszystkie porozrzucane zabawki. Co to w ogóle ma być? Ma być czysto jak łza. Nie, panie Michale, my chcieliśmy się jeszcze bawić. To jest czas zabawy. Nie, jeszcze nie. Nie teraz. Wszystkie dzieciaki mają sprzątać to, co zostało porozrzucane. O nie. O nie, nie chcemy sprzątać. Czy ja się wyrażam niejasno? Bardzo proszę, najpierw nauka, potem zabawa. O nie, co za bezsensowny dzień. Mieliśmy się bawić, to jest czas zabawy. Ach. Dzieciaki, czego nie rozumiecie? Już!
Liczę do trzech. Liczę do trzech. Jeśli, jeśli nie zaczniecie sprzątać, to naprawdę wybuchnę. Co to jest za w ogóle grupa w przedszkolu? Proszę, proszę popatrzeć, co to jest w ogóle za dywan tutaj? Co to jest, co to w ogóle jest? Dywan, kocyk, co to w ogóle jest? Dlaczego to tutaj leży? Ale, ale to, to, nie, to nie jest nic złego, przecież my tutaj siedzieliśmy, leży to tutaj z boku, gdyby komuś było chłodno. To leży tutaj, gdyby komuś było chłodno, to na pewno ma swoje miejsce, także proszę bardzo, wszyscy zebrać się do roboty. Nie, proszę pana. Denerwujecie mnie na tyle, że będziecie musieli zostać godzinę dłużej dzisiaj w przedszkolu. Jak? Godzinę dłużej w przedszkolu? Co ja tutaj będę robił tyle czasu? Najgorszy dzień. Dzieciaki, za dwie minuty widzę was tutaj z powrotem, po tym jak wszystko powinno być posprzątane. Posprzątane w dwie minuty? Tak. Czy ja się wyrażam niejasno? Najpierw będziemy się uczyć alfabetu, potem możemy się pobawić. Najpierw nauka, potem zabawa. Takie zasady, takie reguły są, gdy ja tu jestem. Och, matko. Dobra, słuchajcie, ja mam super pomysł. E, wiecie co? Wietrzę kłopoty, dlatego e, zamieńmy się imienia, im, imionami. Ja na przykład y, y, będę Andreas, y, a ty, Andreas, będziesz Julianem. Dziewczyny zamieniam się imionami. Jedna będzie zamiast Maja, ty będziesz Nikita, Nikita, ty będziesz Maja. Słuchajcie, zróbmy tak, umówcie się i to będzie mój plan, okej? Ale dokładnie o co chodzi? Okej. Proszę bardzo. Co to jest pierwsza, ta pierwsza litera? Yy, któryś z was? To może, yy, jeśli ktoś nie zgadnie, będzie musiał zostać dwie godziny dłużej. I może ty w takim razie. No? Yy, a, yy, ma pan na myśli mnie? No tak, no więc pierwsza litera, yy, litera jest A i mam na imię Andreas. A, okej, okej. Dobrze. Udało ci się w takim razie. A ty tam z przodu? Następna litera? No, jak masz na imię? Ja, ja jest, następna jest B i, i jestem mm, Sara, Sara jestem. Aha, dobrze, Sara. Mm, kolejna literka, ty tam. Jak masz na imię? Ja y, jestem y, Mia y, i, i, i kolejne to C. A, witajcie kochani, jestem z powrotem. Super, bawicie się, no, nawet się nie bawicie, <laughs> uczycie się alfabetu, fantastycznie. Ach, oczywiście, oczywiście, dzieciaki nie chciały się bawić, wszystkie chciały się uczyć. Proszę sobie wyobrazić, super grupa. A, Brygita, Brygita, jesteś z powrotem, ale super, zostań z nami, zostań, zostań. Ojej, dzieciaki, co wam się stało? Co wy jesteście takie jakieś pobudzone? Oczywiście, było, nie było mnie tylko chwilę. A, dzieciaki, proszę, idźcie się pobawić trochę, za dużo nauki też nie, nie jest dobre.
A, i co, Michał? Jak tam w ogóle poszło dzisiaj z dzieciakami? Były nieznośne? Jak to? Ja, opowiedz coś. Yy, to znaczy tak, yy, no Andreas yy, w sumie cały czas robił sobie jakieś żarty, więc powiedziałem mu, że powinien posprzątać zabawki i potem wrócić do zabawy, yy, ale, ale to było tylko jednorazowo. Andreas zawsze, Andreas zawsze jest taki, taki miły. Nic takiego nie robi. To Julian zawsze robi psoty. Może wyjaśnijmy to. Andreas? Andreas, proszę podejdź. Tak, tak, proszę pani. Coś zrobiłem? Pan Michał mówi, że dzisiaj robiłeś sobie żarty i za karę musiałeś posprzątać zabawki? Nie, nie, zupełnie nie. Y, y, nie, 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 to nie o niego mi chodziło, mi chodziło o tamtego chłopca, o tamtego Andreasa, ale nie ma żadnego innego Andreasa. Mamy jednego Andreasa w grupie. No tamten z rudymi włosami, to tamten, tamten robił psoty. Ej, ty, to ty jesteś Andreas, prawda? Nie, nie, ja jestem Julian, przecież wie pan. Y, y, Brygita, nie wiem jak to się stało, ja myślałem, że on ma na imię Andreas. Byłem przekonany, że tak jest. Nie, nie, ten blondynek to Andreas, a rudy to Julian. <laughs> No ale dobry, ale dobry ten, dobry żart, Julian. Nie. Y, y, Brygito, ja nie wiem jak to się stało, no i byłem naprawdę przekonany, że to Andreas. Tak się przedstawił. No jak? No Michale, no przecież dzieciaki nie przedstawiają się czyimiś imionami. Ach, rudy jest Julian, natomiast blondyn to Andreas. Nie, Michale. O, myślałem, że oni są zupełnie inaczej się nazywają. Dziękuję bardzo w takim razie. Ja tobie dziękuję za zastępstwo i do zobaczenia. A, jej, idzie sobie, idzie sobie. A, dobra dzieciaki. No to cóż, e, wracamy, wracamy dzisiaj do zabawy. E, mam nadzieję, że Michała już nie zobaczymy. Niezbyt przypadł mi do gustu. Mam nadzieję, że nie będę musiała już prosić o zastępstwo. A to było tylko jednorazowa sytuacja. Także cóż, no dobra dzieciaki. Cia. Z moimi pomysłami jest zawsze najlepiej. Wszystkich się pozbędę.